Wymiana oleju w samochodzie w moim przypadku ma ścisły związek z wymianą filtrów, oczywiście oleju, filtra powietrza, jak również w związku z tym, że mamy wiosnę, filtra klimatyzacji. Teraz jadę do garażu i wymienię olej. Wymianę oleju w naszym samochodzie oczywiście rozpoczniemy od odkręcenia korka wlewowego oraz odkręcenia filtra oleju. Będzie nam do tego potrzebny klucz dwadzieścia siedem, przedłużka i klucz dwadzieścia jeden do korka w misce olejowej. Odkręcamy delikatnie obudowę filtra oleju. Pod obudową jest oczywiście olej, czyli należy zabezpieczyć dolną część przed jego rozlaniem. Włożymy tutaj szmatkę, tak, i delikatnie dalej będziemy odkręcać obudowę filtra oleju. Starczy, może ręcznie. Udało się. Po czym odkręcamy korek wlewu oleju. Pozwoli to nam na łatwiejsze spuszczenie oleju z układu smarowania. Odkładamy go na bok. Jak również, jak również, y, zapobiegnie ewentualnemu rozlewaniu się oleju, no bo gdy tu będzie to wszystko pozakręcane, ja odkręcę korek, przyjdę tu, odkręcę, no to pod spodem mi chluśnie olej na ścianę, na podłogę, y, albo na, nawet na podłoże. Y, olej jest szkodliwy dla środowiska naturalnego i podlega utylizacji.
Przechodzę pod spód samochodu. Skoro już jesteśmy pod spodem samochodu, warto jest obejrzeć, czy tu nie ma żadnych wiszących kropel oleju, czy nie ma wycieków, jak te elementy wszystkie współpracują i wyglądają. Przystępuję do odkręcenia korka olejowego. Udało się. Delikatnie. To jest wszystko aluminium, trzeba o tym pamiętać. O. I teraz zlewamy olej do pojemnika. Żeby tu nam nic nie pociekło, nie wlało się nic do rękawów. Musimy to zrobić bardzo delikatnie i najlepiej od strony przeciwnej do korka, jeżeli się oczywiście da. Dobrze. No i chwila prawdy. I ciepły olej sobie spływa. Ponieważ, tak jak mówiłem, został odkręcony korek wlewowy, no to tutaj wartkim strumieniem olej nam wypływa i tak pozostawimy go. Przy okazji proszę zobaczyć, jak wygląda olej. On przejechał dziesięć tysięcy kilometrów, a na przykład Renault zakłada, że olej powinien w samochodzie pracować trzydzieści tysięcy kilometrów, czyli taki jest interwał dla oleju. Chyba troszeczkę przesadzili. Ważna sprawa przy ponownym dokręcaniu korka olejowego. Oczywiście na przykład Renault wymienia podkładki miedziane na nowe i za każdym razem ten proces się powtarza przy wymianie oleju. Podobnie robi Volkswagen. A co zrobić, kiedy nie mamy podkładki na wymianę, chcemy użyć starej i na przykład nie wiemy, jak ona współpracowała z korkiem olejowym.
Bardzo często w internecie spotkacie taką informację o tak zwanym wyżarzaniu metali. To wyżarzanie ma dać nam zmiękczenie podkładki miedzianej, <clears throat> żeby dopasowała się do złącza śruba yy, przylga miski olejowej. Jak tego dokonać? Podkładkę miedzianą wyżarzymy. Jeżeli nie macie palnika gazowego, takiego jak ten, można użyć palnik gazowy yy, taki kauszowy, a można zrobić to nad kuchenką. Podgrzewamy podkładkę, delikatnie ją trzymamy oczywiście, żeby nam się nie odkształciła. Podgrzewamy do czerwoności i gwałtownie studzimy. Tak przygotowana podkładka dokładnie dopasuje się do powierzchni korka olejowego i powierzchni miski olejowej, tam gdzie korek ją uszczelni. Teraz obejrzymy sobie nasz filtr oleju i przygotujemy. Proszę, to jest nasz stary filtr oleju. Teraz przygotujemy filtr oleju do zamontowania. W tym celu dokonamy czyszczenia, <clears throat> czyszczenia obudowy filtra oleju i zdejmujemy uszczelkę. Jakie teraz czynności po kolei wykonuję? Otóż wiadomo, że trzeba zamontować nowy filtr oleju do obudowy wyczyszczonej uprzednio. Montuję filtr, tak jak widać, wszedł na swoje miejsce, <clears throat> po czym montuję nową uszczelkę. Uszczelka powinna wejść w to miejsce tutaj, zaraz pokażę dokładniej. O tu, tak jak tu widać.
O, dokładnie w to miejsce powinna wyjść uszczelka. Filtr siedzi na swoim miejscu. I niektórzy smarują starym olejem. Ja smaruję olejem nowym. Czy to ma jakieś znaczenie? Wychodzę z założenia, że jeżeli wymieniam coś i stosuję nowy olej, on nie ma żadnych sadz w sobie, żadnych zanieczyszczeń, opiłków metalu, bo i tak się może zdarzyć. No więc należy użyć nowego oleju. Jak wy zrobicie, to wszystko zależy od was. Zakładam, że każdy ma tutaj swoją metodę i może się tą metodą z resztą podzielić. Teraz delikatnie montuję go na swoje miejsce. Proszę bardzo, tutaj już dokonałem wyczyszczenia obudowy filtra oleju. Delikatnie wkładam na swoje miejsce i wkręcam ręcznie. Nie używam żadnych kluczy. Wkręcam ręcznie do oczywiście pewnego momentu. I przy użyciu klucza dwadzieścia siedem, <clears throat> tak jak poprzednio, z przedłużką dokonuję dokręcenia filtra. Musi to być dokręcone porządnie, raz a dobrze. No, wszystko jest tak, jak powinno być. Tu na obudowie jest napisany moment dwadzieścia pięć plus pół newtonometra, a więc jest taki sam moment jak dla na przykład firmy, firmy Renault. Oczywiście nie ma co przesadzać, bo można obudowę uszkodzić, no a wtedy może być kłopot. Dokręcamy z wyczuciem. Ja tutaj klucza dynamometrycznego akurat nie mam, więc pokażę, jak ja dokręcam. Dokręcam do końca i, i już.
Co teraz? No teraz musimy zakręcić korek spustu oleju. Jak widać, już nic nam tutaj nie podcieka. Wkręcamy delikatnie korek spustowy na swoje miejsce. Z wyczuciem można zrobić to ręcznie. Przypominam, miska jest aluminiowa. Unikniemy w ten sposób jej uszkodzenia. Momentem około dwadzieścia jeden kilogramometrów. Dokręcamy korek. Jak ja go dokręcam? Delikatnie, z umiarem. Zakładam, że nie będziecie kupowali specjalnie klucza dynamometrycznego, żeby dokręcać korek spustowy, ale jeżeli go macie, to go po prostu używajcie. Z wyczuciem delikatnie dokręcamy i już. Dokręcone na swoim miejscu. Teraz możemy zalać olej. Ja, tak jak powiedziałem, używam dodatków. Molibden jest dosyć gęsty i tak naprawdę od niego zaczynam. Molibden ma to do siebie, że bardzo dobrze łączy się z olejem, miesza się z olejem bardzo dobrze, dlatego, ale posiada konsystencję bardzo gęstą. I żeby ten dodatek nam dobrze spłynął, ja stosuję taką metodę, że w trakcie opróżniania pojemnika dodaję olej. Teraz dodatek, yy, który zapewnia nam odpowiednią kondycję uszczelnień silnika. Dodamy go połowę tego pojemnika. Tyle w zupełności wystarczy. I na koniec dolewamy olej. Do samochodu wchodzi Około cztery sześć litra oleju. Oczywiście on musi spłynąć do miski olejowej. Samochód stoi na równej powierzchni. Zakręcamy korek i teraz uruchamiam silnik. Sprawdzamy, czy nie mamy wycieków w okolicach filtra. Tu jest uszczelka, a więc tu lubi nam pociec i taki przypadek miałem. Jak również sprawdzamy pod spodem, czy nie ma żadnego podcieku. A teraz zapraszam do środka. Dokonamy zerowania stanu licznika. Wyłączamy silnik. Przekręcamy kluczyk i mamy osiem tysięcy sto kilometrów według olej OK, czyli poziom oleju jest w porządku. Według interwału jeszcze tyle moglibyśmy jeździć na starym oleju, ale tak jak powiedziałem, ja wymieniam olej wcześniej. Naciskam reset, przekręcam kluczyk i w tej chwili komputer ustawia y, interwał. Włączamy i mamy dwadzieścia tysięcy kilometrów. Na razie dziękuję za uwagę.